Wrześniowe lato trwa w najlepsze. W prognozach dużo słońca i upał. Aleksandra Mikołajczyk, witam Państwa i zapraszam na szczegóły. Jutro w dalszym ciągu na aurę w Polsce wpływał będzie pogodny wyż rosyjski, który ze wschodu i z południowego wschodu sprowadzi kolejną porcję upalnego powietrza. Czwartek zapowiada się słonecznie i bez opadów i według wstępnych prognoz deszcz pojawi się dopiero w niedzielę, ale tylko na zachodzie. Do tego czasu dominować będzie bezchmurne niebo i upał. Temperatura na ogół wahać się będzie od 29 do 31 stopni. Nieco chłodniej będzie nad samym morzem i na przedgórzu od 23 do 27 kresek, a w okolicach Zakopanego 20 stopni. No to popatrzmy na szczegóły dla regionu. Noc zapowiada się pogodnie, w wielu miejscach bezchmurnie, z temperaturą od 17 stopni w Kłodzku i Wałbrzychu do 19 w Legnicy i we Wrocławiu. Poranek przywita nas słońcem, po południu raczej nic się nie zmieni, będzie pogodnie, słonecznie i nadal bardzo ciepło, wręcz upalnie miejscami od 28 stopni w Kłodzku i Wałbrzychu do 31 w Legnicy. Ciśnienie będzie się wahać, w południe wyniesie 1002 hektopaskale, wiatr z kierunków wschodnich, umiarkowany, chwilami silniejszy do 40 km na godzinę. Biomet, korzystne i dobre warunki drogowe. To tyle o pogodzie. Spokojnego wieczoru dla Państwa i do zobaczenia.